Wjeżdżam do miśka nie od tej strony. Już go tam widać. Hello. Patrzcie, misiek już nas widzi i od razu się zbiera do wyjścia. Patrzcie. Misiulek. <laughs> Misiulku. Patrzcie, jak się cieszy. Misiulek pierwsze co robi, pazuruszki przeciągnie i... i siada. Już wie, co jest grane, co się będzie działo. Misiulku, i patrzy na mnie. O, Misiulek. Przywita się? No chodź. No chodź. No chodź, łapuszku, się przywitaj, maluśki. Przyszedł się przywitał, kochany. Kochaniutki. <laughs> Patrzcie. Zaczyna się. Zaczyna się tulenie. Ojejciu, ojejciu. Muza przyjechała do misia? Dyskoteka? Ale dyskoteka przyjechała. Misiulek głodny? Przyszedł aż sprawdzić. Ojejciu, patrzcie jak on. Nagramy misiulka pięknego, jak czeka na jedzonko. Patrz, kochany, co tu jest, no. Chodź. Chodź do jedzonka. Chodź do jedzonka. Kochaniutki, wodę już ma nalaną. Wodę już ma nalaną. Patrzcie, jak się cieszy. Patrzcie, jak się cieszy nasz kochaniutki. Będzie jadł? Proszę. Proszę, kochaniutki. Misiulek.